Zadzwoniła do mnie pani od mojego operatora komórkowego. Po kurtuazyjnym przywitaniu się szybko przeszła do ofensywy. Dla naszych klientów przygotowaliśmy ofertę usługi niezwiązanej z usługami telekomunikacyjnymi. Proszę pozwolić, że ją przedstawię. Proszę mi tylko powiedzieć, próbuję ją ratować przede mną samym, czego ta oferta dotyczy. O, już przedstawiam ofertę. Tu nastąpiło 5 minut pierdolenia, podczas którego kobieta po drugiej stronie słuchawki wypluwała słowa z szybkością zbliżoną do prędkości dźwięku. Nie wiem, o czym to było, bo odłożywszy telefon zacząłem delektować się resztką kawy, jaka została w kubku. Przy okazji walnąłem 8 ruchów w cywilizacji i kiedy już miałem zamiar rozpocząć wojnę z Francją, kobieta przestała gadać. Trochę się przestraszyłem, czy żyje, podniosłem więc telefon i oznajmiłem: dziękuję, nie jestem zainteresowany. Rozumiem, w takim razie pozwoli pan, że... Kolejne 3 minuty pierdolenia upłynęło mi pod znakiem dopicia kawy i wywołaniu przygranicznego konfliktu z Francją, dzięki któremu miałem w perspektywie zdobycie Marsylii. Kiedy już miałem wciągnąć w całą zadymę Izrael, a czemu nie, telefon znowu ucichł. Nie, dziękuję, nie skorzystam, rzuciłem do słuchawki. Rozpoczęły się rozmowy o istocie życia. A może mi pan powiedzieć, co budzi pana niepokój w tej ofercie? Nic, nie jestem zainteresowany. A wie pan, że trzeba się ubezpieczać, bo w życiu różnie bywa, wypadki chodzą po ludziach i to dosyć często. Zgadza się. Więc pozwoli pan, że przygotuję dokumenty do wysłania. Nie jestem zainteresowany, dziękuję. Kolejna minuta pierdolenia. Kawy już nie ma, Izrael się wypiął i pozostał neutralny. Oj, z nimi stanąłem swoją trzecią armią pod Marsylią. Kurwa, znowu przestała gadać. Nie jestem zainteresowany, bardzo dziękuję. A proszę mi powiedzieć, co konkretnie możemy zmienić na lepsze w naszej ofercie? Nie wiem. Nie ma pan żadnego pomysłu? Nie. Naprawdę? Dlaczego? Nie słuchałem pani. Cisza. Nic. Kuchwa, zabiłem telemarketerkę. Halo? Rzuciłem nieśmiało do słuchawki. Dziękuję za rozmowę, życzę miłego dnia. No ja też.